Dzień dobry.
Witam, są takie, ogólnie ja wolę być nazywam Uszatek. Taka jest prawda, nie ma co się oszukiwać. Mieszkam na Mineralna 3 Łódź, kod pocztowy 91 603. Na 6 rano idę do roboty. Pozdrawiam, trzymajcie się, oglądajcie ten channel, wysyłajcie do znajomych. Bye.
Możemy zacząć. Pierwszy etap matematyka. Pływacki styl motylkowy nazywamy inaczej żabką czy delfinem.
Hejterzami? Typu kurwa popierdolce?
To styl klasyczny. Prawo. Jakie było prawdziwe imię i nazwisko księdza Robaka z Pana Tadeusza?
Lucjan Kupiec.
Jak nazywa się wynajęcie samolotu albo statku na określony czas albo na określony kurs?
Goger.
Proszę posłuchać.
Może powiesz, dlaczego się bałeś tych śmietników? Dlaczego, Tiger? Może powiesz, dlaczego się bałeś tych śmietników?
Artysta, którego słuchamy, zdobył w tym roku 4 statuetki Fryderyka, w tym tę za najlepszą piosenkę, Trójkąty i kwadraty. Proszę podać jego nazwisko.
Jakiś skurwiel pojebany jak kurwa. Janusz Kupiec.
Hugh Hefner. Geografia. Czy Hiszpania ma granicę lądową z Marokiem?
Chyba w dupie. Benz.
Legendy. Jaki potwór wykluwał się według starożytnych legend z jaja złożonego przez siedmioletniego koguta i wysiedzianego przez węża?
Kobra.
Jesteś kurwa skasowany na żywo!
Trole.
Tak, to dobra odpowiedź. Dzielnicą którego miasta jest Brdy Ujście, gdzie Brda uchodzi do Wisły?
Próbuję trafić. Brazylia.
Zapierdolę was. Hejterzy pierdolęcy.
Historia. W więzieniu w którym mieście zginął Leopold Okulicki, dowódca Armii Krajowej?
Zgierzu.
Film. Jaki tytuł nosi film Akiry Kurosawy oparty na dramacie Szekspira Macbeth?
Sezon Tiger.
I znów dobra odpowiedź. Literatura dziecięca. Jak miał na imię Murzynek, przyjaciel małpki Fiki Miki?
Lion.
Co to takiego?
Bonus BGC. No właśnie, to jest to.
Folklor. Co w ludowej piosence oprócz owsa zasiali górale?
Dupę? Chcecie powąchać dupę?
Aha. To jest atropina, panie Mateuszu. Pani Sylwia teraz wręczy panu pamiątki udziału w filmie.
Kurde, śmiać mi się chce z nich.
Jebać was.
Wykuraj już.
Nara, frajerze.
Do zobaczenia.